Cześć, ja jestem Szymon i witam Cię na kanale Szkoła Wygrywania. Popraw jakość życia. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak w szybki, łatwy i przyjemny sposób poprawić swoje zdolności komunikacyjne kilkukrotnie za pomocą zwykłych, prostych zasad. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, to zachęcam gorąco Cię do zostawienia czegoś po sobie. Może to być like, sub, komentarz, możesz wpisać się na moją listę mailową, gdzie na start daję fajne e-booki, linki są w opisie. Chodzi mi o to, żeby algorytm YouTube'a mnie trochę wybustował w górę, no bo liczba odbiorców mocno motywuje do cięższej pracy. A jak odbiorców nie ma, no to robić się nie chce, proste. Więc nie czekaj, tylko zatrzymaj film i kliknij tam, gdzie trzeba. Dobra, to tyle z mojej prośby, wracając do tematu filmu. Po pierwsze, w rozmowie z kimś czasem warto się zatrzymać, zrobić specjalną pauzę, zanim odpowiesz. Zrób sobie takie ćwiczenie. Zacznij obserwować, jak rozmawiają inni. Często nieświadomie wchodzą sobie w słowo. Wygląda to mniej więcej tak. Ktoś coś tam mówi, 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 mówi. Nie zdąży skończyć, a druga osoba a ja, a ja, a ja, a ja i swoja kwestia. Ludzie się tak naprawdę jakby licytują i to wygląda czasami wręcz jakby się kłócili. Przerywają sobie cały czas nagminnie. Dlatego co ty masz zrobić? Masz się zatrzymać i dać osobie skończyć. Nawet jak skończy gadać, to daj jej krótką pauzę. Może będzie chciała coś jeszcze dopowiedzieć. Co robisz taką techniką? Taką techniką pozwalasz osobie dalej gadać i nie wtrącasz się. Pokazujesz tej osobie, że jesteś zainteresowany tym, co dana osoba mówi. I dajesz sobie możliwość zrozumieć dobrze taką osobę. A jak tą osobę dobrze zrozumiesz, to znaczy, że nie mniej, nie więcej, tylko że poprawiłeś swoje umiejętności komunikacyjne. 2. Pytaj o doprecyzowanie. Nie zakładaj, że tą osobę w 100% rozumiesz. Parafrazuj, co ta osoba powiedziała i pokaż zainteresowanie tą osobą. I to jest bardzo ważna rzecz. Dana osoba ci coś tłumaczy. Ty sobie wyobrażasz i wydaje ci się, że to dobrze rozumiesz. I tej osobie też się wydaje, że ją dobrze rozumiesz. I czy nam się dobrze wydaje, że rozumiemy taką osobę? No nie do końca. To jak ze wszystkim. To zależy. Ale jak to zależy, to znaczy, że zdarzają się właśnie sytuacje, że tej osoby nie zrozumiemy tak jak potrzeba. I czy można to ryzyko zminimalizować? Otóż można. Można parafrazować, co ta osoba powiedziała i zapytać się, czy dobrze tą osobę rozumiemy. Jak to zrobić?
Osoba mówi rzecz XYZ, a my jej odpowiadamy. Czyli jeśli dobrze cię zrozumiałem, to chodzi ci o to, że... I mówimy, co rozumiemy, co dana osoba nam powiedziała. I wtedy taka osoba albo nas poprawi, albo nam potwierdzi, że dobrze rozumiemy. Piękna sprawa. No i trzecia rzecz to jest nauka słuchania. Bo słuchanie buduje zaufanie. Ten punkt powinien być na samym początku w sumie. Umiejętność słuchania to najważniejsza rzecz w komunikacji. Nie ma rzeczy ważniejszej. Jest to rzecz kluczowa. Jak dobrze słuchasz, to jakość komunikacji wzrasta kilkukrotnie. A jak dobrze słuchać? No to po pierwsze to słuchaj uważnie. Zwróć uwagę na rozmówcę, patrz prosto na niego. Odłóż wszystkie myśli, które tam ci się kłębią w mózgu na bok. Nie szukaj odpowiedzi, podczas gdy ta osoba mówi. Olewaj to, co się dzieje dookoła danej osoby. Obserwuj też mowę ciała tej osoby. Druga rzecz to pokaż tej osobie, że ją słuchasz. Kiwaj głową, mów coś w stylu i tak dalej. Jak coś ta osoba mówi, to reaguj mimiką twarzy. Zadbaj o to, żeby mieć otwartą mowę ciała. Namawiaj rozmówcę też do kontynuowania. Kolejna rzecz to zadawaj pytania, które uszczegóławiają, co ta osoba ma na myśli. Jak ci jakiś aspekt zaciekawi, to o niego dopytaj. Parafrazuj to, co dana osoba powiedziała, czyli to, co mówiłem wcześniej. Podsumowuj to, co dana osoba powiedziała i nie przeszkadzaj tej osobie w wypowiedzi. Czyli też po części trochę zatrzymanie się. Nie przerywaj jej, daj jej dokończyć. Nie niszcz wypowiedzi tej osoby. Nawet wtedy, gdy w 100% się z tą osobą nie zgadzasz i chcesz ją zasypać argumentami. Zachowaj cierpliwość, no bo po co ci takie rzucanie? No i jak już odpowiadasz, odpowiadaj z szacunkiem i miło. Przemyśl to, co chcesz powiedzieć, aby nie urazić danej osoby. No i ostatni punkt to jest unikanie rozmów, gdzie ludzie wpadają w pułapkę emocji. Naucz się rozmawiać w rozmowach, gdzie stawka jest bardzo wysoka. Bo podczas dnia mamy wiele rozmów i praktycznie każda z nich ma sytuację, gdzie atmosfera się może bardzo szybko podgrzać do czerwoności. I każdy raz z nas, przynajmniej raz w życiu, miał taką sytuację, gdzie chciał komuś zwrócić na coś uwagę, delikatnie, a ta osoba się uniosła i zaczęła się wydzierać. Potem my się zaczęliśmy wydzierać, bo ona się zaczęła wydzierać i z konstruktywnej rozmowy były nici. Dlatego jeśli chcesz poprawić swoje umiejętności komunikacyjne, to musisz nauczyć się takich emocjonalnych sytuacji unikać. A jak tego unikać? No, są na to trzy ważne zasady i jedna fajna technika. Zasada numer 1 to jak rozmawiasz, to skup się na celu, jaki masz do osiągnięcia, abyś też nie zareagował emocjonalnie. Po drugie, to twórz bezpieczne środowisko do rozmowy, dbając o to, żeby druga strona rozmowy wiedziała, że też dbasz o ich opinię.
No i trzecia zasada to jest używaj metody WHONT. To jest mój akronim od fakty, historia, opcje, niepewność, druga osoba, aby rozwiązywać konflikty. No ta metoda WHONT składa się z czterech kroków. Dajemy fakty, czyli jak rozmawiamy z kimś o czymś, to mówimy o faktach. Opowiadamy historię, zapytamy też o opcje, pozwalamy, żeby rozmówca opowiedział nam swoją historię, swój punkt widzenia. Bądź niepewny, czyli pamiętaj, że twoje reakcje też nie są faktami, tylko emocjami, czyli upewnij się, że nie chcesz tej osoby przypadkiem urazić, że coś zakładasz. No i pozwól drugiej osobie na to, żeby ona też się podzieliła swoim punktem widzenia. Jak to zrobić w rzeczywistości? Najprościej będzie pokazać jakimś przykładem. Najprostszy przykład, jaki mi przychodzi do głowy, no to załóżmy, że mieszkamy ze współlokatorem, który nie lubi za często sprzątać. Wiemy, że jak zwrócimy mu uwagę, to skończy się to tylko i wyłącznie kłótnią. Dlatego musimy w jakiś miły, łatwy i przyjemny sposób z tą osobą porozmawiać, żeby zaczęła trochę sprzątać i dbać o te nasze wspólne mieszkanie. I jakie tu mamy opcje? No pierwsza rzecz to jest nasz cel. Chcemy, aby nasz współlokator częściej sprzątał. Nie chcemy, żeby się na nas obraził. Bo jak powiemy mu, byś w końcu posprzątał ze swojej łaski, no to jedyne, co osoba zrobi, to się obrazi. Musimy wybrać bezpieczne środowisko do rozmowy. No, na przykład spotkanie w kuchni w mieszkaniu to myślę, że jest odpowiednie środowisko. No i stosujemy tą metodę WHONT. Pierwsza rzecz to fakty. Podchodzimy i mówimy: cześć, kurde, te naczynia leżą niepozmywane już od kilku dni. I mówimy historię. Trochę mnie to denerwuje w momencie, gdy chcę sobie coś ugotować, jakiś makaron, a wszystkie małe garnki są ubrudzone. I niepewność. Czy coś się stało? Jakieś masz problemy w pracy, że nie masz czasu posprzątać po posiłkach? I nasz kolega nam odpowie na pewno coś w stylu: a przepraszam, nie miałem czasu w tym tygodniu, bo w pracy ciężko, bla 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 bla. I co nam to da? Nic nam to nie da, bo ta osoba dalej nic nie będzie z tym robić. Więc my wracamy znowu do faktów. Tydzień temu też tak leżały naczynia, 2 tygodnie temu też tak leżały naczynia. Czy masz jakiś pomysł, żebyśmy nie mieli takich problemów z brudnymi naczyniami? Może ustalmy jakieś dyżury? I chodzi o to właśnie, żebyśmy skupiali się na rozwiązaniu i nie atakowali tej osoby bezpośrednio. Oczywiście wiemy, że nasz współlokator jest leniem i nie chce mu się sprzątać, ale jak mu to powiemy, to jedyne, co ta osoba zrobi, to się obrazi. A naszym celem nie jest obraza drugiej osoby, tylko zmuszenie go do zmywania naczyń.
I to było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Standardowo zapraszam Cię na mojego Instagrama, szkoła.wygrywania, na mojego bloga szkolawygrywania.pl. Oczywiście, jeśli film według Ciebie jest wartościowy, to zostaw coś po sobie, żeby algorytm mnie troszkę podbustował. Zapraszam też na moje listy mailowe. Mailuję raz w tygodniu ciekawe rzeczy związane z rozwojem osobistym. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!